Świetna inicjatywa, super pomysł.
Fantastyczna atmosfera, cudowni ludzie.
Super pigułka merytorycznej i ciekawej wiedzy.
Wszystko zaczęło się w 2019 roku, ponad 5 lat temu. Od skromnej, niepozornej konferencji w Collegium Maius z udziałem kilkudziesięciu osób. Jej celem była wymiana doświadczeń, integracja, a przede wszystkim zaznaczenie głosu osób pracujących w dziekanatach. Inicjatywa się przyjęła i przez kolejne kilka lat w sposób niezwykle dynamiczny rozwinęła w każdym z możliwych wymiarów. Organizacyjnym, osobowym, merytorycznym, szkoleniowym, ale również więziotwórczym, integracyjnym.
Zainteresowanie jest ogromne. Właściwie po zamknięciu już listy uczestników cały czas otrzymujemy maile z prośbą o przyjęcie. Przez to, że organizujemy to sami dla siebie, zapraszamy takie osoby, które oferują rzeczy, którym jesteśmy rzeczywiście zainteresowani jako administracja, odpowiadają na nasze potrzeby. I są to zarówno osoby z naszej uczelni, które są fantastyczne, ale też osoby z zewnątrz, osoby ze świata szeroko pojętej kultury czy show biznesu.
Forum Administracji stało się wydarzeniem, które łączy, na które czeka się cały rok i przez cały rok je organizuje, wyrastającym z potrzeb i na te potrzeby odpowiadającym. Wielkim świętem uniwersytetu, a jednocześnie stymulacją do dalszego działania. A przede wszystkim świadectwem ogromnego profesjonalizmu, kompetencji i potencjału szeroko rozumianej kadry administracyjnej, bez której nasz uniwersytet nie mógłby ani trwać, ani się rozwijać.
Zawieramy tutaj przyjaźnie i współpracujemy i rzeczywiście tworzy się taki team, który może wszystko.
Bardzo się cieszę, że mogłam być uczestniczką tych wydarzeń, a przede wszystkim, że mogę dzisiaj w sposób szczególny wszystkim jej twórczyniom i twórcom bardzo serdecznie podziękować i pogratulować, bo to dzięki Wam nasz uniwersytet jest miejscem, w którym coraz lepiej, coraz przyjaźniej się pracuje i studiuje. Życzę dalszej niespożytej energii, wielu sukcesów i kolejnych okrągłych, wspaniałych jubileuszy.